Szczęsny podbija serca kibiców, filmik z psem hitem TikToka, Barcelona go uwielbia. Wojciech Szczęsny, gwiazda F C Barcelony, stał się bohaterem wiralowego filmiku na TikToku, gdzie z humorem i sympatią bawi się z psem fanki. Z żoną Mariną i dziećmi mieszka pod Barceloną, a jego otwartość i miłość do zwierząt zjednują mu tłumy od Katalonii po Polskę. Legenda, piszą kibice. Oto, jak Szczęsny buduje swój kult poza boiskiem. Wojciech Szczęsny, jeden z najbardziej rozpoznawalnych polskich piłkarzy, odkąd dołączył do F C Barcelony, nie tylko błyszczy w bramce, ale i zdobywa serca kibiców poza murawą. trzydziestoczteroletni bramkarz, który wrócił z emerytury, by zastąpić kontuzjowanego Marca Andre ter Stegena, zamieszkał z żoną Mariną Łuczenko Szczęsną i dziećmi Liamem i Noelką w malowniczej okolicy pod Barceloną. Nowe życie w Katalonii szybko stało się dla niego drugim domem, a jego otwartość i naturalność przyciągają uwagę fanów. Ostatnio Szczęsny znów dał o sobie znać, tym razem nie dzięki paradom w meczu, ale uroczemu spotkaniu z kibicką i jej psem, które nagrała użytkowniczka TikToka, Jocelyn Navarro dziewięćdziesiąt siedem. Filmik, wyświetlony ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy razy, stał się wiralowym hitem, a komentarze pod nim pokazują, jak wielką sympatią cieszy się Polak. Na nagraniu Szczęsny, ubrany w codzienny strój, spaceruje z Liamem i małą Noelką w wózku, gdy zaczepia go fanka z psem. Bramkarz od razu zwraca uwagę na czworonoga, głaszcze go z uśmiechem, a gdy kibicka proponuje, by pies podał łapę, Szczęsny z entuzjazmem pyta, jakiej komendy użyć po hiszpańsku. Po kilku pata pupil posłusznie wykonuje sztuczkę, a Polak, wyraźnie zachwycony, jeszcze chwilę bawi się ze zwierzakiem. Ten spontaniczny moment podbił sieć A A, słodziak, chodzi mi o Szczęsnego, jak tu go nie kochać, Wojtas szef, legenda, pisali fani, a niektórzy dodawali: to mój ulubiony gracz w Barcie, choć nie kibicuję klubowi. Miłość Szczęsnego do psów nie jest tajemnicą. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku cała Polska śledziła poszukiwania jego zaginionego pupila, Lukiego, który na szczęście wrócił do domu. Teraz, w Barcelonie, ta pasja znów zjednuje mu sympatię. Szczęsny od lat buduje wizerunek piłkarza z klasą i humorem. Choć świat śmieje się z jego przerwy na papierosa nawyku palenia, który stał się memem po finale Ligi Mistrzów dwa tysiące piętnastego roku z Juventusem, to jego otwartość i serdeczność przeważają w oczach kibiców. W Katalonii, gdzie zadebiutował w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku i od tamtej pory nie przegrał meczu, seria dziewiętnaście spotkań, stał się lokalnym bohaterem. Hiszpańskie media, jak Relevo, piszą, podbija serca swoją grą i osobowością.
W Polsce pamiętamy go z czasów kadry na zgrupowaniach, zawsze znajdował czas dla dzieci, rozdawał autografy i żartował z młodymi fanami, co tylko umacniało jego status u tłumów. W Barcelonie kontynuuje tę tradycję, spacerując po ulicach, nie stroni od rozmów, a filmik z TikToka pokazuje, jak naturalnie czuje się w roli idola. Dla Szczęsnego życie pod Barceloną to nie tylko piłka z Mariną, znaną polską piosenkarką, i dziećmi tworzy szczęśliwą rodzinę, która szybko zaaklimatyzowała się w nowym miejscu. Jego kontrakt z Blaugraną wygasa w czerwcu, ale fani już domagają się przedłużenia nie tylko za parady, jak te z meczu z Atletico jeden zero, ale i za to, kim jest poza boiskiem. TikTokowy hit z psem to kolejny dowód na jego charyzmę, tak się buduje legendę, piszą kibice, a komentarze w stylu najlepszy Polak w historii Barki mieszają się z żartami o jego luzie i miłości do zwierząt. W cieniu finansowych sporów Barcelony z La Liga, gdzie Javier Tebas grozi blokadą nowych umów, Szczęsny pozostaje jasnym punktem na murawie i w sercach fanów. Czy po finale Pucharu Króla z Realem Madryt dwudziestego szóstego kwietnia zostanie na Camp Nou? Jedno jest pewne, z psami czy bez, Wojtas już zapisał się w katalońskiej historii jako ktoś więcej niż tylko bramkarz.